Protokół nr 30/2020 z sesji Rady Miejskiej w Przasnyszu, odbytej w dniu 29 września 2020 roku w sposób korespondencyjny pod przewodnictwem przewodniczącego Rady Miejskiej. Na podstawie artykułu 20 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku <clears throat> o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 713 oraz artykułu 15 ZZX ustawy z dnia 31 marca 2020 roku o zmianie ustawy o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych oraz niektórych innych ustaw, Dziennik Ustaw z 2020, pozycje 568, 695, 1086, 1262 i 1478. W dniu 29 września <clears throat> 2020 roku w sposób korespondencyjny <clears throat> odbyła się 30. sesja Rady Miejskiej w Przasnyszu z proponowanym porządkiem obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie posiedzenia, stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z sesji z dnia 8 września 2020 roku. Punkt czwarty. Przyjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta Przasnysza na lata 2020-2029. 5. Przyjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej miasta Przasnysza na 2020 rok. 6. Przyjęcie uchwały w sprawie zmiany składu osobowego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miejskiej w Przasnyszu. Punkt 7. Przyjęcie informacji z wykonania budżetu miasta za pierwsze półrocze 2020 roku. Informacji o kształtowaniu się wieloletniej prognozy finansowej, w tym o przebiegu realizacji przedsięwzięć w niej ujętych za pierwsze półrocze 2020 roku oraz informacji o przebiegu wykonania planów finansowych gminnych instytucji kultury za pierwsze półrocze 2020 roku. Punkt ósmy. Interpelacje i zapytania. Punkt dziewiąty. Wolne wnioski. Punkt 10. Sprawy różne. Punkt 11. Zamknięcie obrad. Stwierdzono prawomocność obrad na 15 radnych Rady Miejskiej. W sesji uczestniczyło 15 radnych. Wykaz imiennego głosowania stanowi załącznik do protokołu. Burmistrz Przasnysza złożył wniosek formalny o wprowadzenie do porządku obrad punktu przyjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność burmistrza Przasnysza. Głosowanie numer 1. Wprowadzenie do porządku obrad punktu przyjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność burmistrza Przasnysza. Głosów za 14, głosów przeciwnych 0, głos wstrzymujący 1. Wobec powyższego wniosek formalny został przyjęty.
Przedstawię zmieniony porządek obrad. Otwarcie posiedzenia i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt 2. Przyjęcie porządku obrad. Punkt 3. Przyjęcie protokołu z sesji z dnia 8 września 2020 roku. 4. Przyjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta Przasnysza na lata 2020-2029. 5. Przyjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej miasta Przasnysza na 2020 rok. 6. Przyjęcie uchwały w sprawie zmiany składu osobowego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miejskiej w Przasnyszu. 7. Przyjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność burmistrza Przasnysza. 8. Przyjęcie informacji z wykonania budżetu miasta za pierwsze półrocze 2020 roku. Informacji o kształtowaniu się wieloletniej prognozy finansowej, w tym o przebiegu realizacji przedsięwzięć w niej ujętych za pierwsze półrocze 2020 roku oraz informacji o przebiegu wykonania planów finansowych gminnych instytucji kultury za pierwsze półrocze 2020 roku. Punkt 9. Interpelacje i zapytania. 10. Wolne wnioski. 11. Sprawy różne. 12. Zamknięcie obrad. Głosowanie numer 2. Przyjęcie porządku obrad. Głosów za 14, głosów przeciwnych 0, głos wstrzymujący 1. Wobec powyższego porządek obrad został przyjęty. Głosowanie numer 3. Przyjęcie protokołu z 29. sesji Rady Miejskiej w Przasnyszu z dnia 8 września 2020 roku. Głosów za 15, głosów przeciwnych 0, głosów wstrzymujących 0. Wobec powyższego protokół z 29. sesji Rady Miejskiej w Przasnyszu z dnia 8 września 2020 roku został przyjęty. Głosowanie numer 4. Uchwała numer 30 łamane na 226 łamane na 2020 Rady Miejskiej w Przasnyszu w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta Przasnysza na lata 2020-2029. Stanowiska komisji. Stanowisko Komisji Gospodarki Komunalnej, Finansów i Porządku Publicznego pozytywne. Stanowisko Komisji Oświaty, Kultury, Zdrowia i Opieki Społecznej opinia pozytywna. Stanowisko Komisji Rozwoju, Produkcji Usług, Handlu i Rolnictwa opinia pozytywna. Wyniki głosowania. Głosów za 15, głosów przeciwnych 0, głosów wstrzymujących 0. Wobec powyższego uchwała nr 30 łamane na 226 łamane na 2020 Rady Miejskiej w Przasnyszu w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta Przasnysza na lata 2020-2029 została przyjęta. <clears throat> Głosowanie numer 5. Uchwała nr 30 łamane na 227 łamane na 2020 Rady Miejskiej w Przasnyszu w sprawie zmiany uchwały budżetowej miasta Przasnysza na 2020 rok. Stanowiska komisji. Stanowisko Komisji Gospodarki Komunalnej, Finansów i Porządku Publicznego pozytywne. Stanowisko Komisji Oświaty, Kultury, Zdrowia i Opieki Społecznej pozytywne. Stanowisko Komisji Rozwoju Produkcji Usług, Handlu i Rolnictwa pozytywne. Głosów za 14, głosów przeciwnych 0, głos wstrzymujący 1. Wobec powyższego uchwała nr 30 łamane na 227 łamane na 2020 Rady Miejskiej w Przasnyszu w sprawie zmiany uchwały budżetowej miasta Przasnysza na 2020 rok została przyjęta. Głosowanie numer 6. Uchwała nr 30 łamane na 228 łamane na 2020 Rady Miejskiej w Przasnyszu w sprawie zmiany składu osobowego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miejskiej w Przasnyszu. Stanowiska komisji. Stanowisko Komisji Gospodarki Komunalnej, Finansów i Porządku Publicznego pozytywne. Stanowisko Komisji Oświaty, Kultury, Zdrowia i Opieki Społecznej pozytywne. Stanowisko Komisji Rozwoju Produkcji Usług, Handlu i Rolnictwa pozytywne. Wyniki głosowania. Głosów za 15, głosów przeciwnych 0, głosów wstrzymujących 0. Wobec powyższego uchwała nr 30 łamane na 228 łamane na 2020 Rady Miejskiej w Przasnyszu w sprawie zmiany składu osobowego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miejskiej w Przasnyszu została przyjęta. Głosowanie numer 7. Uchwała nr 30 łamane na 229 łamane na 2020 Rady Miejskiej w Przasnyszu w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność burmistrza Przasnysza. Stanowiska komisji. Stanowisko Komisji Gospodarki Komunalnej, Finansów i Porządku Publicznego pozytywne. Stanowisko Komisji Oświaty, Kultury, Zdrowia i Opieki Społecznej pozytywne. Stanowisko Komisji Rozwoju Produkcji Usług, Handlu i Rolnictwa pozytywne. Wyniki głosowania. Głosów za 12, głosów przeciwnych 0, głosów wstrzymujących 3. Wobec powyższego uchwała nr 30 łamane na 229 łamane na 2020 Rady Miejskiej w Przasnyszu w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność burmistrza Przasnysza została przyjęta. Głosowanie numer 8. Przyjęcie informacji z wykonania budżetu miasta za pierwsze półrocze 2020 roku, informacji o kształtowaniu się wieloletniej prognozy finansowej, w tym o przebiegu realizacji przedsięwzięć w niej ujętych za pierwsze półrocze 2020 roku oraz informacji o przebiegu wykonania planów finansowych gminnych instytucji kultury za pierwsze półrocze 2020 roku.
Stanowisko Komisji Gospodarki Komunalnej, Finansów i Porządku Publicznego pozytywne. Stanowisko Komisji Oświaty, Kultury, Zdrowia i Opieki Społecznej pozytywne. Stanowisko Komisji Rozwoju Produkcji Usług, Handlu i Rolnictwa pozytywne. Głosów za 14, głosów przeciwnych 0, głos wstrzymujący 1. Wobec powyższego informacja z wykonania budżetu miasta za pierwsze półrocze 2020 roku, informacja o kształtowaniu się wieloletniej prognozy finansowej, w tym o przebiegu realizacji przedsięwzięć w niej ujętych za pierwsze półrocze 2020 roku oraz informacja o przebiegu wykonania planów finansowych gminnych instytucji kultury za pierwsze półrocze 2020 roku została przyjęta. Punkt 8 porządku obrad. Interpelacje i zapytania. Wpłynęła jedna interpelacja od pana wiceprzewodniczącego Chmielika. Punkt 9. Wolne wnioski. Wolnych wniosków wpłynęły 4 wolne wnioski od panów radnych, pana Jarosława Stanisława Włodarczyka, pana Bogdana Ćwieka oraz pana Jana Ćwieka oraz wiceprzewodniczącego pana Arkadiusza Chmielika. W tym miejscu chcę Państwa poinformować, że dokumenty te, czyli interpelacje i wolne wnioski, będą dostępne w Biuletynie Informacji Publicznej. Sprawy różne, spraw różnych nie było. Punkt 11. Przewodniczący Rady Miejskiej zamknął posiedzenie 30. sesji Rady Miejskiej w Przasnyszu w dniu 29 września 2020 roku. Dziękuję bardzo.